Siemaneczko mordeczko, z tej strony The Bugs, a dzisiaj zrobimy Mandalorianin Challenge. Ja będę nazywał to Marian Challenge, <laughs> ponieważ to jest łatwiejsze do wymowy niż Mandalorianin. W tym challenge'u chodzi o to, że jako Mandalorianin mam zdobyć jego wszystkie mityczne bronie, mogę tylko ich używać, mogę, tylko, mogę używać tylko jego broni, czyli tej jego snajperki. Eee, jak to się nazywa? Jego plecaka odrzutowego, eee, no i leczeń. Inaczej innej broni nie mogę, dopóki nie zdobędę tych ich, jego. No to widzimy się już w meczu. Lecieliśmy z busa bojowego, widzowie. Lecimy na początku tutaj na stację benzynową, ponieważ jakby tutaj jakby jest najbezpieczniej, żeby znaleźć broń, bo tam czasami w jego namiocie nie można znaleźć broni, już go widzę, więc jest dobrze. Trzeba najpierw namierzyć pierwszą broń, żeby mieć tutaj dominację. O, właśnie widzę tą pierwszą broń. Żeby go e, w ostatecznej bitwie pokonać, bo tak to to ciężko go, jeżeli <laughs> masz słabe bronie. Ale teraz jest e, pytanie za sto punktów, czy tutaj na górze jest skrzynka? Nie ma, czyli mam tego kałacha. Smuteczek. Tu, a, ale tutaj już jest. Bierzemy pistolecik, pistolero. Nie ma litości. Jestem łowcą. Nikt nie wyjdzie, nikt nie wyjdzie mi z tego, z punktu zerowego. Muszę chronić, żeby nikt nie wylazł. Zły oczywiście. Dobra, pota się przyda. Dawaj szerszeń. Nara. No nie trafiłem. No nie. Skoczyłem w moim drugim meczu z busa bojowego. Lecimy tym razem sobie tutaj na most. Będziemy mieć bardzo szybką e, drogę do naszego Mando, do, do naszego Mariana. Dobra, będę mówił niego Marian albo Mando. On sobie gdzieś tam tupta. Gdzie ty tupkosz? Gdzie ty tupkosz, człowieku? O, widać już. Ty, ale chyba już mnie nie zobaczy. Myślałem, że do mnie już chce walić. O, tutaj jest jakaś... O, taktika <laughs> dwa. Więc jest git.
Dobra, lecimy z koksem. Dobra, szybko trzeba zabrać. Trzeba szybko z, z, trzeba szybko zebrać. Rodzina atmosfera jest dobrze. Dobra, mamy dużo potek, więc sobie wypijmy. Zostawimy sobie jedną, wypijmy sobie średnią i lecimy. Dawaj. Dobra, nie ma keba, zabiłem. Idź stąd. Odejdź. Leżeć. Dobra, leży. Gitas. Jeszcze fajnie jakby dostać... Właśnie, muszę wywalić po te bronie. Mandalorianin Challenge to Mandalorianin Challenge. Dobra. Zbieramy amunicję, wywalamy wszystko, co my mieliśmy. No i co? Szukamy dalej. No odejdź. No nie! Zaczynamy trzeci meczyk. Niestety już nie z takim entuzjazmem. Entu, antu, antu, no kurde, nie mogę wysłowić się. Dobra, wiecie, o co mi chodzi. E, jak zdobędę już Mandalorianina i będą wszyscy po mnie biec, bo znając życie, tak zawsze jest, więc sobie co, ucieknę w piasku. I na razie będę siedział. Znaczy się nie będzie takie kępienie się jak pies Reziego, tylko wiecie. Wiecie co, co mi chodzi chyba. Dobra, muszę się pozbyć największego zagrożenia, czyli innych graczy. I co? No i co teraz? Było trzeba mnie nie zabijać mojego pana. Dobra. O nie, to jest ta pompa fajna. Dobra, czekajcie. To muszę wywalić. Dobra.
Czuję, że Mandalorianina nie ma tych. O Jezu, co za... Ale wiem się, skąd on tak do mnie strzela? Bo ja chętnie się chciałbym dowiedzieć. Dobra, napiszmy się Kewiczka. Dobra, ja zabiorę tam w piaski. Trzeba uciekać i znaleźć jakąś leczonko. A właśnie, mam jeszcze strzelbę. Ale ten gościu mi nie daje spokoju. Co za... Co za człowiek głupi. To mam... Nie, nie jestem C, bo mi pisało, że jest... Że... No kurde, co za balon! Zostaw mnie, człowieku. <gasps> Oho. Szybko. No, co za... Dobra. Fajny Mandalorianin Challenge, więc co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i cześć.